Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam to tylko z tego powodu, że zamówiłem sobie węgiel. Dostałem informację, że już go przywieźli, dokładnie to godzinę temu, ale mi się nie chciało wstawać. Zjadłem sobie coś, no jest 9:00, 1 kwietnia. Idziemy zobaczyć, co oni tam nam przywieźli. Co? Czekajcie, jakoś dziwnie biały jest ten węgiel. Widzowie, to są kamienie, nie węgiel. Oszukali mnie, kamienie mnie przywieźli zamiast węgla, a pieniędzy nie mam. Zapłaciłem im. Będę musiał to zgłosić na policję. No dobra, widzowie, nie mam za bardzo czym palić w piecu, bo to miało być ten. I to ja może pojadę po drewno do tartaku, więc ja jadę po sąsiada po jakiś wóz, przyczepę i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, ja już wypożyczyłem. Zatankowałem przy okazji 40. Jedziemy do tartaku. Wziąłem taki wóz, ponieważ będę brał długie, bo nie chcę płacić za to, żeby mi już pocięli tam. Ja wolę sobie sam pociąć. Czekajcie, dobrze pojechałem? Chyba raczej nie. Nie. Czekajcie. Nie, dobrze, dobrze. A w sumie wiecie co? Zobaczymy się chyba jak już dojadę, jak już będę blisko, bo to za długo będzie trwało. Dobra, widzowie, ja już dojechałem na miejsce. Co to było? Czekajcie. Bo żeby się nie okazało, że mi... No kurde, wyłączyło nagranie kiedyś, bo było za mało pamięci. To są takie baloty. To gdzieś jest pewnie pan. Pani nie będziemy pytać. Ale tu wszystko ryczy. O, tam idzie jakiś pan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja przyjechałem po drewno. Te, co tam jest. Leży.
A ile balotów pan chce wziąć?
No, tak, żeby na cały wóz starczyło. To może ja to załaduję i pan to jakby policzy, ile to będzie.
Tak z 4 baloty po 4 metry to są?
Nie, tak? 4 metry?
To są chyba... Nie, to jest po 5 metrów.
Mhm.
A 4... Ile jest jedno takie? No to będzie tak gdzieś 2100.
No dobrze. No to dziękuję. To ja idę ładować.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia. O, mija.
Dobra, to załadujmy tak w zasadzie. Znaczy, tak w zasadzie. Idealnie jest chyba wymierzone, jeżeli chodzi o wielkość wozu. Czy bardziej jego szerokość. Ale to ciężkie, widzowie. O, ale ja jestem Herkules, kurde. Mam nadzieję, że 40 jakoś ujedzie z tym. Powinna, bo to jest 40 power, powiem wam. <clears throat> Ale wóz buja, widzowie. Kurde. Tylko żeby ten wóz się nie złamał, nie daj Boże. No bo wiecie, to ja będę musiał płacić. Będę musiał marnować paliwo, żeby jakąś inną przyczepkę wtedy targać, nie? Ale go ten teguje. Dobra, tutaj zapniemy sobie. I tutaj. Gdzie pan jest?
Tak?
To ile za te cztery kawałki będzie?
2100.
No dobrze, no to ja już panu przeleję.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia. Dobra, 2100. Także jestem zadowolony z tej ceny. No i będzie sprawa raczej w sądzie o ten węgiel. Bardziej o kamienie niż o sam węgiel. Ale ten wóz buja, powiem wam. Koszmar. Nie no, 40 daje radę. Co jest? Wóz przechyliło! No lekka kraksa. Jest widzowie, ja tu postawię, bo to takie... No bo nie będę tego na filmie stawiał, nie? Zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, już to postawiłem. Udajmy, że nic się nie stało. No bo nic się nie stało, nic, żadne, nie ma żadnego wgniecenia. Po prostu na zakrętach muszę uważać. Tylko tu będę musiał hamować. A wiecie co, widzowie, zobaczymy się, jak już dojadę na gospodarstwo. <clears throat> Dobra, widzowie, ja już jestem, ale ten wóz w ogóle buja. Jak wrócę na gospodarstwo i to rozładuję, to będziemy dzwonić na policję, no bo to nie jest normalne, że ktoś mi przywiózł zamiast węgla to kamienie. Umówmy się. Więc No, ja tego nie będę rozładowywał na waszych oczach, no bo to za długo będzie trwało. Więc na razie robię cięcie. <clears throat> Także ja, widzowie, już jestem. Rozładowałem. Teraz będę dzwonił na policję. O, cześć świnko. Cześć Robercik. Co ty robisz? Dobra, już wklepuję numer. I dzwonię. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie oszustwa, ponieważ byłem w takiej firmie, zamówiłem od takiej firmy węgiel i przywieźli mi zamiast węgla kamienie. Ja chciałbym to odzyskać za to pieniądze. Możecie przyjechać?
Jaka jest firma? A jak się nazywa firma?
No, lepiej, no nie będę mówił teraz, także ja zrobię cięcie, widzowie, i dogadamy się z panem. Dobra, widzowie, my się już z panem policjantem dogadaliśmy, on już przyjechał. Ta firma Węglostal.
Dobry.
O, dzień dobry.
Chodzi o tą firmę Węglostal, tak?
Tak. Tutaj jest ten rzekomy węgiel.
O matko, no to faktycznie. A ile pan za ten węgiel dał?
No powiem wam, że panu, że z grube 6 tysięcy.
O panie, to ile tutaj tego jest? Tego kamienia.
9 ton, 9 ton, ale to był najtańszy, jaki był.
Jezu. Ty, to nieźle pana oszukał.
No. A niech pan mi powie, gdybym zgłosił tą sprawę, gdyby ta sprawa zakończyła się sądem, to ile bym w odszkodowaniu dostał?
No tak, no to zależne jest od tego, ile sąd by wyliczył, ale jeśli chodzi o takie oszustwa, no można powiedzieć finansowe, to to jest odszkodowanie od 5000 wzwyż.
Mhm. Aha.
Więc może to być 5000, a może być 40,
No to dobra.
więc my nie wiemy.
Okej.
To już musiałby się sąd tym zająć, nie?
Mhm. No to dziękuję. W takim razie ja już idę, bo idę oglądać mecz.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia. Widzicie, widzowie, czyli mógłbym w najlepszym tym dostać 40 tysięcy, więc to jest kupa kasy. Ja się, widzowie, z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!